Witajcie moi mili, no jeśli chodzi o trójeczki w Touringu, to u mnie na kanale w zasadzie pojawiały się same rzezimieszki. No bo M trzy Touring, M trzysta czterdzieści D. A co wy na to, byśmy przetestowali sobie takiego normalniejszego Touringa? M trzysta osiemnaście D? Czemu nie? W dzisiejszym odcinku B M W trzysta osiemnaście D G dwadzieścia jeden, rocznik dwa tysiące dwudziesty, proszę bardzo, Touring. Auto zostało mi udostępnione przez Auto Komfort spod Szczecina z Morzyczyna. Według mnie bardzo sympatyczny, dość świeży samochód za lekko ponad sto tysięcy złotych. Link do ogłoszenia, jak i do Auto Komfort znajdziecie w opisie filmu. Przyzwyczailiśmy się do wyglądu B M W trójki w Touringu? Myślę, że tak. Auto już jest kilka lat na rynku. Tu mamy egzemplarz przedliftowy, skonfigurowany raczej do śmigania na co dzień. No jeśli mamy pod maską tutaj dwulitrowego dieselka czterocylindrowego, w zasadzie to podstawowego, o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, no to priorytetem tutaj będzie ekonomia. Ale czy ten wóz daje radę mimo wszystko tak na daily? No na próbie autostradowej się przekonamy, ale tak patrząc na to sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, mniej więcej tysiąc siedemset kilogramów masa własna, ktoś by powiedział, o kurcze, pieczone, to nie ma prawa jechać, a jednak całkiem, całkiem sobie radzi. Czarna B M K pasuje. B M K w M-pakiecie? Jeszcze bardziej. Więc mamy tutaj oczywiście zmienione zderzaki, inne felgi, zawieszenie też jest troszeczkę niższe i troszeczkę sztywniejsze. Reflektory są tutaj podstawowe, ale L E D. Jeśli chodzi o wloty powietrza, no to te boczne są fejkowe. Tutaj po środku prawdziwe. Grill wygląda na fejkowy, ale też jest prawdziwy. Są tutaj klapy, które po prostu się, e, otwierają i zamykają zależnie od potrzeb silnika i samochodu. Felgi mamy tutaj osiemnastocalowe, szerokość opon z przodu dwieście dwadzieścia pięć, a z tyłu dwieście pięćdziesiąt pięć. Samochód ten skonfigurowany jest z napędem na tył. No i proszę, jeszcze taka perspektywa, rzut oka na dupkę. Czarny lakier, ale też szare, polakierowane w połysku elementy nadwozia niektóre. Ej, trzysta osiemnaście D, a mamy tutaj dwie prawdziwe końcówki wydechów, bez żadnych fejków, czy tam półfejków. No cholery, ja wam mówię, M trzysta osiemnaście D. Niestety nie wiem, czy M-pakiecik będzie miał tutaj wpływ na osiągi, no ale zawieszenie, skoro ma być troszeczkę, e, sztywniejsze, troszkę szersze koła, może trochę lepsza aerodynamika. O, jeszcze lampy z tyłu. No i dobra, zajrzyjmy do bagażnika. Bagażnik jest elektrycznie otwierany. Pojemność pięćset litrów. Pamiętam E trzydzieści dziewięć Touring miała pojemność czterysta litrów, ale oczywiście w dwóch przypadkach ta pojemność liczy się do roletki. Akurat tutaj no jest roletka, ale ja ją sobie, e, ściągnąłem. I oczywiście w skrajnych przypadkach tą górną część nad roletką po złożeniu Też możemy sobie wykorzystać. Bagażnik jest tutaj naprawdę spory, trójeczka urosła. Tutaj jakieś haczyki. Ojejku, ale to jest akurat plastikowe. Ładnie wykończony jest ten samochód, wykonany, ale to jest mega plastikowe, ale to duperel. Wejście dwanaście wolt. Tutaj jakaś chyba blenda na głośniczek. Tak, ja ciągle mówię roletka. Właściwie tutaj mamy dwie roletki. Proszę, jakbyśmy chcieli tutaj załadować coś wyższego, no to... E, to wysuwamy. Oczywiście możemy też sobie złożyć tutaj tylną kanapę, roletę wypiąć, dać za przednie fotele i tutaj będą zaczepy właśnie na tą siateczkę, także przestrzeń bagażowa może być oddzielona już za e, fotelami przednimi. Ole, przyznam, genialnie to powiedziałem, za fotelami przednimi, tak jakby tutaj z tyłu też były fotele. Nie mamy tutaj chromów, smutna konfiguracja, ale do B M eczki taki konfig pasuje, taka specyfikacja, no jedynie felgi tutaj e, mają inną barwę, no i reflektory lampy. Drzwi z tyłu. Nawet spoko, chociaż jest taki lekki, wyższy dźwięk jakiś, ale nie ma tutaj żadnego terkotania i tak dalej, czy tam blaszanych jakichś takich niemiłych doznań akustycznych. Boczek drzwiowy z tyłu. Tutaj miękko, miękko, przeszycie. To jest raczej ekoskóra, tak mi się wydaje. Niebieskie przeszycie. Tutaj jest tak nawet troszkę miękko, ale mogłoby być więcej gumy. Tutaj już jest chyba twardo, ale jest to przyjemne w dotyku. Blendy na głośnik, dekory srebrne, klameczka też. I przestrzeń pasażerska z tyłu. Wiecie co? Tak nie wnikałem w to za bardzo, ale kiedyś wyczytałem, że trójka jest już właśnie wymiarów E trzydzieści dziewiątki piątki. I z tyłu mi się wydaje, że będzie tutaj nawet więcej miejsca niż w E trzydzieści dziewięć. Wejdziemy. No proszę Państwa, ja mam sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Ten fotel wyregulowany jest pode mnie. I tak na wcisk. Test dwumetrowca byłby tutaj zaliczony, aczkolwiek wygodniej mi się będzie siedziało po prostu tak, jak szerzej będę miał nogi. Taki niecny rozkrok, rozkrok do tylnej kanapy w B M-ie pasi. Troszkę włosami dotykam o podsufitkę, ale jeśli ktoś by był łysy jeżdżąc B M, to nie wiem, jakoś tak dzisiaj mnie na stereotypy wzięło. Ale wiecie, reguły nie ma, różnie to bywa. Bardzo sympatyczny samochodzik, tutaj taka siateczka. Klimatyzacja jest trójstrefowa. Na dole dwa wejścia U S B C dwanaście wolt. No, podświetlenie ambiente też jest tutaj, różne kolorki. Teraz może tego aż tak nie widać, ale o tutaj jest też listwa z podświetleniem. Tapicereczka eko skóra i tutaj po środku materiał, właściwie taka alkantarka. Tu nawet jest perforowana i w dziurkach jest niebieska barwa. Proszę, nawet patrząc na fotel, szwy wszystkie też niebieskie. I drzwi z przodu. Identyczna sytuacja jak z tyłu. Boczek drzwiowy z przodu. Identyczna sytuacja też jak z tyłu. Wiem, że tutaj w opcji chyba można mieć nawet przyciski, e, w tym kolorze srebrne, ale tutaj są normalne, plastikowe takie. No, no i też boczek tutaj po prostu z dołu jest twardszy. Tak tu u góry wszystko miękko, wsiadamy. Ale M-pakiecik, dywaniki, też proszę M-pakiecik. Jeszcze tylko fotel.
Bardzo ładnie zachowany jest ten samochód, naprawdę fajnie. No, jakby ktoś się nie zgadzał, to przecież może odwiedzić tutaj plac i się przekonać o tym. Proszę bardzo. Deska rozdzielcza. Widok z perspektywy kierowcy. Widoczność jest tutaj całkiem spoko, no bo przecież jest to B M W trójka, auto praktyczne. Deska rozdzielcza cała jest miękka. Tutaj taka ciekawa blenda zaślepka. Nawiewy. Proszę bardzo, też takie urozmaicone dekory. Czuć pod palce, palcem tą fakturkę. No i sporo tutaj, muszę przyznać, jest tego dekoru. Bardzo fajnie, że nie ma tutaj całej takiej połaci black piano. Tylko jest tutaj. To w ogóle cholera wie. Taki efekt trzy D w tym jest? Czy to jest jakieś szklane? Gałęziuszek. Bardzo ładnie wygląda. W ogóle odpalimy sobie może samochód. Kierowniczka też z emblematem M, trójramienna. W ogóle takie sprawia wrażenie mega premium. Tutaj skórka, chociaż to niby skórka albo skórka, nie wiem, ale są przeszycia. Wieniec jest bardzo gruby, charakterystyczny dla B M W. Miękki, bicepsiory, normalne fizyczne przyciski. Tempomacik jest tutaj taki tradycyjny po prostu, bez radaru, ale jest na przykład asystent pasa ruchu, także auto tak łatwo nam nie wyjedzie poza pas. Warto tutaj używać kierunkowskazów. Ja wiem, że to jest bawarski rzezimieszek, taki lekki, ale używanie kierunkowskazów wskazane, ponieważ będziemy walczyć z kierownicą, jak auto będzie, e, jak będziemy chci-, po prostu chcieli zmienić pas. Dobrze ta deska rozdzielcza wygląda. No po lifcie, no to już mamy, e, co? Były już chyba dwa lifty w ogóle G dwadzieścia dwadzieścia jeden i po ostatnim lifcie, no to w zasadzie mamy tutaj jeden taki wielki tablet. Ogólnie ten rodzaj wnętrza, taki bardziej tradycyjny, wygląda tutaj ślicznie. Ja bym powiedział, że to takie, to już wnętrze ostateczne. Tu jest tablecik. Tutaj proszę, liczniki. Nie jest to taki pełen virtual cockpit, aczkolwiek tutaj mamy ekran L C D. Te wskazówki są za jakby za takim matowym szkiełkiem. Nie wiem, czy to nawet będzie widać, ale coś za tym, coś za tą ścianką jakby tutaj przejrzy-, półprzejrzystą się dzieje. Wskazóweczka jest podświetlana. Tutaj też to wszystko wygląda takie, tak, wygląda to trochę tak, jakby to był virtual cockpit, ale nie, no jest tradycyjnie. Jak tutaj zmieniamy sobie na przykład tryby jazdy. Tryby są trzy. Eco Pro, Eco Pro Individual oczywiście, Comfort, no i Sport. Jeszcze tutaj B C, Board Computer. Proszę bardzo, auto ma sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu. B M W trójeczkę tutaj muszę pochwalić za znoszenie przebiegu, znoszenie kolejnych pokonywanych kilometrów. Proszę, ekranik Już mamy ten typ iDrive'u, taki nowocześniejszy. Jest to bardzo fajny system, bardzo prosty w obsłudze. Dobra, tutaj nie będę tak aż wchodził w szczegóły przecież. Klimatyzacja automatyczna trójstrefowa, już mówiłem. Menu klimatyzacji. Proszę bardzo, takie są tutaj funkcje. Tu na dole ciąg fizycznych przycisków. Tutaj od jeden do ośmiu możemy sobie jakąś taką funkcję zaprogramować. Obojętnie, to nie muszą być jakieś stacje radiowe, ale na przykład po prostu jakaś funkcja z multimediów. Otwieramy. Tu uchwyty na kubki, wejście U S B, jakieś tam na telefonik miejsce. I tu panel dowodzenia, sterowanie iDrive'em. Wszystko to jest manualne, bez żadnych gładzików i tak dalej. Tryby jazdy, auto hold elektryczny, ręczny, gałęcjucha, no to o, cyk. Proszę bardzo, B M-owsko. Czujniki parkowania z przodu i z tyłu, nie mamy kamery cofania. Tutaj E S P. No zobaczymy sobie, jakie tutaj są kolory ambientów. Proszę bardzo. A, tu całe kompilacje w ogóle nawet są. Biały, brązowy, biały, niebieski, niebieski. No dobra, niebieski sobie zostawimy. Ej, taki wozik za lekko ponad sto tysięcy złotych. Gasimy i zajrzyjmy jeszcze pod maskę. M, proszę, jaka to jest duma. Jezus Maria. Czy ja jestem w ogóle godzien, żeby jechać takim samochodem? Nie wiem. trzy jeden osiem D. Także podstawowy silnik diesla dwa zero, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów. Jeśli chodzi o oznaczenie silnika, oczywiście jest to B czterdzieści siedem. Turbinka typu twin scroll, napęd na tył, skrzynia biegów ośmiostopniowa Z F osiem H P. Ojejku, bardzo dobra skrzynia, no auto tysiąc siedemset kilogramów, cztery i siedem metra długości, kawał już samochodu, taka trójeczka. Oj, ta skrzynia tutaj bardzo pomaga silnikowi. Tak szczerze, jeśli ktoś by mi powiedział, że ten wóz waży tysiąc siedemset pięć kilogramów, e, dokładnie bazowy, bez M-pakietu, bez żadnego wyposażenia. Jeśli mamy tutaj wyposażenie, no to będzie ważył troszkę więcej i ma sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. No to bym powiedział, że może być tu ciężko. A jak się okazuje, jeśli chodzi o... O nie, jeszcze nie o osiągach, o zużyciu paliwa. Szybko dla Was to sprawdziłem na trasie przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę, no to sami zobaczcie, śmiech na sali. Przy stu dwudziestu litr więcej, po mieście mniej więcej do sześciu litrów jesteśmy w stanie się zmieścić, no to już w zależności od nogi. Przyspieszenie do pierwszej setki. Producent deklaruje, że ta maszyna powinna to zrobić w osiem i siedem sekundy. No i patrzcie, praktycznie się to pokrywa. Prędkość maksymalna dwieście piętnaście kilometrów na godzinę. B M W pięćset dwadzieścia osiem i z automatyczną skrzynią biegów. No tutaj też jest automat, ale nowoczesny, który pomaga nam. E trzydzieści dziewięć też będzie miała osiem i osiem sekundy wpisane. Przy czym pięćset dwadzieścia osiem i z automatem chyba nawet jest lżejsza. E sześćdziesiąt Jaka tam jeszcze można tutaj porównać? pięćset dwadzieścia pięć i też chyba jest nawet lżejsza od takiej trójki. Ma wyraźnie więcej koni mechanicznych, sześciostopniowy już nowo-, nowocześniejszy, e, automat. No i też tam przyspieszenie będzie zbliżone. No dobra, przenieśmy się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Pakuję się za kierownicę, a wy obejrzyjcie test wyciszenia. Opony mamy zimowe, klejonych akustycznych szyb tutaj nie mam, mimo wszystko taka trójeczka trzyma fason. Jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. Oczywiście dzisiaj będziemy sobie już bez soundchecku cisnąć, no ojejku, ale tutaj Petrolhead dzisiaj Wiksę urządza. O, B M A Wiksa, wszystko jest ok. Wrzuciłem D, będziemy startować. Jak na razie włączymy sobie klimatyzację. No i co, będziemy jechać? A, tędy sobie przejedziemy. Zobaczymy, co to będzie. Coś, kurczę, mi się wydaje, że tu może być kagańczyk. Jest to dość świeże B M W. Stąd moje obawy. Jak wam w ogóle te liczniki się podobają? Może nie jest to Virtual Cockpit, ale kurczę, żeby tutaj całkowicie przekreślać taki samochód, za to mamy M-pakiecik. No wiadomo, co kto lubi, co kto woli, co kto wybierze. Jaki kto będzie miał priorytet, wiecie. Widziałem też wiele komentarzy, czemu takie małe auto ludzie biorą, znaczy z małym silnikiem słabym ludzie biorą w M-pakiecie albo w pakiecie A M G. Rozwiązanie? Po prostu <laughs> lepiej samochód wygląda, no. Nie musicie dziękować za rozwiązanie tego rebusa. Bardzo skomplikowanego zresztą. Taka B M eczka w M-pakiecie naprawdę wygląda mega korzystnie przecież, no. No i dobra, prawie sto trzydzieści, za chwilkę ograniczenie zwalniamy. Nie, wystarczająco, tak jest wystarczająco. Nie jest to oczywiście demon, nie jest to M trzysta czterdzieści D. Jeśli chcecie obejrzeć sobie próbę autostradową M trzysta czterdzieści D w Touringu też, możecie poszukać sobie na kanale, było coś takiego. Dobra, ja ściągnąłem kamerę, no i czy będzie kontrola, czy nie będzie kontroli? Czarna B M eczka. O nie, i musimy zjechać.
Deutsch? Englisch?
English, Deutsch, egal.
Egal.
Ich fahre nach Schmölln und zurück. No ale niestety dzisiaj widzę B M-eczki ciemne są kontrolowane. Proszę, Golfik piąteczka, wariant na próbę autostradową bez problemu. Blue Motion.
A few moments later.
No dobra, na czym to skończyliśmy? Jedziemy z włączoną klimatyzacją. No ee, a ciemna B M W X sześć nie zatrzymana dokąd. Ja to zgłoszę. sto pięćdziesiąt bawarskich koni w tym oto kombiaku, w tym oto Touringu, bo zaraz będzie panika. Touringu. Wyłączymy klimatyzację? Wyłączymy. No ho, ho. Tutaj busik tak wyskoczył. No i nie, do drugiego wiaduktu raczej się nie bujniemy. Dzisiaj ogólnie, zobaczcie, jest pod wiatr w stronę Berlina. Także bujniemy się raczej w drugą stronę, tak na maksa, ale tutaj już wykasuję zużycie paliwa. Wie co, szczerze mówiąc, absolutnie na co dzień wystarcza ten silnik. Już sto osiemdziesiąt, a przecież depnęliśmy dopiero w połowie dystansu do drugiego wiaduktu. No i jakie tutaj jest wyciszenie, kurczę, pieczone. Oj, dobra, wyprzedzanko. Powiem tak, tutaj <laughs> widzę inni kierowcy też na próbę autostradową przyjechali, szczególnie ten busik V dwieście pięćdziesiąt D. Widzę, naprawdę ciśnie on do dechy, sto osiemdziesiąt. Niektórzy oczywiście tam oburzają, że ja tak jadę szybko. Kurczę, właśnie patrzcie, tutaj busy jeżdżą po dwieście kilometrów na godzinę. Ten pan za chwilkę tutaj albo pani będzie mie-, będą mieli dwieście na budziku. Ale wyścig. Audi A jeden kontra V dwieście pięćdziesiąt D. No ale dobra, ciśniemy. Dobra, nie chcę tutaj im tak podjeżdżać na dupkę. No i teraz jest pod wiatr jeszcze w dodatku. Dobra, takie dwie paczki już mamy, no ale tutaj odpuszczam. No ja muszę tutaj dystans też trzymać przecież. Wiecie co, zrobimy tak, ja tutaj sobie tak luźno ryszarduję sto siedemdziesiąt, ale zwolnimy i sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. Damy sobie tryb komfort, albo nawet, albo nie, EcoPro nie, bo od razu tutaj w tryb żeglowania, e, skrzynia biegów wpada. Dobra, to tak jest sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Ja pie... dwa tysiące obrotów. Równo, nawet nie dwa tysiące jeden. Zwalniamy do stu dwudziestu. Depniemy sobie po zawrotce. Bez sensu tutaj będzie deptać pod wiatr. Naprawdę. sto dwadzieścia.
No to tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć. Jezu, ale wartości dzisiaj, niesamowite wartości jakieś. dziewięćdziesiąt, bez oszukiwania. No i tutaj już maszyna. Damy sobie chwileczkę. O, tak. Ósemeczkę to już musimy sobie tutaj manualnie wrzucić wręcz. No tysiąc dwieście... tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć. Ja tutaj nie będę deptał. Wykasujemy zużycie paliwa po zawrotce. O, bo tutaj już za niskie nam wychodzi dziewięć dziewięć. No, rezerwa nam się zapaliła. Ale powiem tak, kurczę, jak się fajnie, przyjemnie jedzie tym samochodem. Jestem normalnie w szoku, jak tak za mnie się oczy, to aż jest się w szoku, że jest to już B M W trójka. Czemu już? Kwestia komfortu właśnie, kwestia jakości jazdy, że jest tutaj tak cichutko. Jest to duży przeskok. E, patrząc tak z perspektywy F trzydzieści. F trzydzieści mogłaby być troszeczkę lepiej wygłuszona, o ile wiem, polifty chyba są lepiej wygłuszone, ale mogę się mylić. Ale G dwadzieścia, G dwadzieścia jeden, pff, klasa. To drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Średnie zużycie paliwa już do ośmiu i pół litra spadło, no ale kiedy nie trzeba, no to nie deptam bez sensu. Też przecież często jak robię, yy, nie wiem, cięcie, mówię wam wtedy, widzimy się za chwilkę, daję autu odpoczywać. Klimatyzację, kurcze, pieczone. Trzeba byłoby ustawić na tą kamerę, bo ona tutaj jak tak podświeci czasami słońce, to się tak ostro nagrzewa. No, idzie B M-eczka, idzie. I co, soundcheck? Normalny dźwięk czterocylindrowego dieselka, ale w środku... Czekaj. Poczekaj. W środku czy z zewnątrz prawie go nie słychać. Też jest lepiej silnik odizolowany względem F trzydzieści, F trzydzieści jeden. No i tutaj chyba trzeba będzie sobie dziabnąć jakieś takie sto sto pięćdziesiąt chociaż. Może sto dwieście dziabniemy, ale nie wiem. No, teraz będzie z wiatrem. O, jeszcze tutaj w cieniu aerodynamicznym za F dziesięć pocisnąłem chwilę, chociaż taki dystans był troszkę za nią. jedenaście osiemdziesiąt siedem plus zero przecinek trzy procent pod górkę. Dobra, tutaj chwilę odpuszczę, niech sobie auto, niech sobie skrzynia wyższy bieg wrzuci. No nie, nie, ale nie aż tak wysoki. To co, mówicie dwieście piętnaście?
Ciągle tutaj jest pod górkę. Widzę jakieś chyba powolne, takie anemiczne, bardzo, bardzo anemiczne wyprzedzanko. No i proszę bardzo. dwieście dziesięć. Dobra. dwieście czternaście i musimy zwalniać. No wiecie, nie ma takiej swobody tutaj przy dwustu kilometrach na godzinę. Ale teraz było pod górę. Lecimy. Uuu, brak cienia aerodynamicznego. No może później będzie jakiś cień aerodynamiczny. No, dawaj B M eczka. Sami na polu bitwy. O kurczę, dwieście dwadzieścia chyba jeden. No, dwieście dwadzieścia jeden było nawet. Eee, to chyba nie ma kagańczyka. To ładnie poszła B M A. Co sądzicie? Możecie napisać w komentarzu, czy taka trzysta osiemnaście D daje radę? Czy może jednak nie? Miejcie na uwadze, że to jest bazowy silniczek diesla. Ale to była przyjemna i taka dość relaksująca próba autostradowa. Nawet wygodnie się tutaj w tych Sportzice siedzi. Patrzcie na to. Akcent M, Performance. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta cała próba autostradowa z prezentacją wam się mega podobał. Ten cały petrolheadowy pakiecik. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie.
Nie, no i po próbie autostradowej, już po polskiej stronie, kolejna kontrola. Co to się dzisiaj dzieje? Czarne B M W w M-pakiecie.